Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Na pewno wiele osób zastanawia się i już słyszało też od innych, że teraz, dlaczego teraz normy stężenia cholesterolu czy na przykład glukozy we krwi są inne niż jeszcze 20, 30, 40 lat temu. Ktoś mi zadał pytanie: panie Patryku, przecież jest taka jakaś książka do medycyny z lat 70., gdzie cholesterol wynosił 250, ponad 250 mg na decylitr, a prawidłowe stężenie glukozy to było 120 mg na decylitr. Dlaczego teraz te normy się tak obniżyły? Zapewne po to, żeby Big Pharma mogła sprzedawać leki i na tym się bogacić. To jest fałszywa teoria i fałszywe twierdzenie. Zwróćmy uwagę na to, że przede wszystkim Big Pharma nie ustala żadnych norm laboratoryjnych. Normy laboratoryjne są ustalane metodami statystycznymi. Natomiast albo wykorzystuje się tutaj metodę takiego, jeżeli rozkład czy próba reprezentatywna badana w populacji jest zgodna z rozkładem normalnym, co można potwierdzić za pomocą odpowiednich testów, na przykład testu Shapiro-Wilka, stosuje się tutaj przedział średnia plus minus 2 odchylenia standardowe, co oczywiście oznacza, że zawsze jest pacjent, który może mieć jakiś wynik powyżej tej normy statystycznej, a jednak być zdrowy. Natomiast trzeba zwrócić uwagę też, że drugim sposobem jest stosowanie metody percentylowej w przypadku, gdy ten rozkład tych wyników, tych oznaczeń, stężeń różnych parametrów we krwi nie spełnia warunków rozkładu normalnego. Zwróćmy jednak uwagę na to, że w wyniku tych ostatnich lat, czyli w przeciągu tych 30-40 lat, znacznie zmieniły się metody oznaczania. Na pewno spotkaliście się z taką informacją, czy też zauważyliście z własnej obserwacji, gdy robiliście te same badania w różnych laboratoriach, że normy są nieco inne, tak? Bo każde laboratorium na przykład stosuje inną metodę. To dotyczyło dawniej metod enzymatycznych. Było powszechne jeszcze kilkadziesiąt lat temu. Później w wyniku tak zwanej standaryzacji dokonanej przez IFCC te wyniki stały się porównywalne. Nadal mogą być nie do końca porównywalne w badaniach immunochemicznych, gdzie tutaj faktycznie trzeba się odnosić do tych norm przyporządkowanych czy stosowanych przez dane laboratorium. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, że ta norma zależy nie tyle od laboratorium, ale od stosowanej metody. Dawniej, kilkadziesiąt lat temu, do oznaczania glukozy stosowano metodę ortotoluidynową.
która dawała wyniki nawet o 20% wyższe niż teraz stosowane metody enzymatyczne, tak, z peroksydazą chrzanową czy heksokinazową. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli byśmy pobrali komuś krew i z tej samej próbki dwa razy wykonali oznaczenie jedną metodą i później drugą, to w jednej metodzie moglibyśmy otrzymać stężenie glukozy na przykład 99 mg na decylitr, czyli jeszcze w normie, a w drugiej 120. Takie były rozbieżności, a przecież pacjent ma takie samo stężenie glukozy, bo to jest z tej samej próbki, prawda, pobranej w tym samym czasie, więc powinno być takie samo. Dlatego zwróćmy uwagę, że w podręcznikach często medycznych, tych starszych, gdzie mówiono o normach, tak, glukozy czy cholesterolu, to nie podawano, za pomocą jakiej metody się to oznacza. Bądź autor miał na myśli metodą powszechnie stosowaną w tamtym czasie. To samo dotyczy cholesterolu. Kiedyś też były inne metody. Była metoda Liebermana-Burcharda, była metoda Zlatkisa, były różne metody, nawet kilkustopniowe, polegające na wstępnej ekstrakcji cholesterolu, gdzie mogły między sobą dawać różne wyniki. Tak? Czyli wynik badania laboratoryjnego trzeba dostosować do danej metody. I to jest odpowiedź na to wasze pytanie, dlaczego te normy się zmieniły. To jest pierwsza przyczyna. Ale jest jeszcze druga. Mianowicie, przecież w przeciągu tych 30 czy 40 lat zaobserwowano na przykład, że u osób z niższym stężeniem glukozy czy z niższym stężeniem cholesterolu rzadziej występują incydenty sercowo-naczyniowe. W związku z tym obniżanie norm miało wcale nie na tyle sprzedaż leków, tylko właśnie zapobieganie tym incydentom sercowo-naczyniowym, tak? Czy powikłaniom związanym z wysokim stężeniem cholesterolu czy glukozy. W związku z tym dążenie do obniżania tych norm wynika z dwóch przyczyn. Po pierwsze, z zastosowania innych norm dawniej i dziś, a po drugie z badań kohortowych, przeglądowych, tak? Z badań populacyjnych wskazujących, że te normy musiały ulec weryfikacji, ponownej ocenie i obniżeniu. Jeżeli stężenie glukozy jest niższe, w związku z tym czas przeżycia takich pacjentów jest dłuższy, to samo dotyczy stężenia cholesterolu LDL, to wiadomo, że w tym przypadku niższe wartości są bardziej korzystne dla danej osoby. Taka osoba będzie zdrowsza, rzadziej będzie występować, czy z mniejszym prawdopodobieństwem wystąpi u niej zawał serca bądź udar mózgu.
A więc nie ma to na celu wciskanie nam leków czy sprzedaż różnych suplementów, bo tak jak powiedziałem, te normy zależą od tych dwóch czynników wcześniej wymienionych. A o suplementach to już w ogóle nie ma co mówić, bo bardzo często zwracamy uwagę na to, że Big Pharma sprzedaje nam leki, a tymczasem jej miejsce zajmują coraz częściej sprzedawcy suplementów. Gdzie w takiej tradycyjnej aptece ten sam suplement diety, który nie jest wcale gorszy, można kupić czasami nawet kilkukrotnie taniej niż u sprzedawcy jakiegoś suplementu diety, który ma ekstra super opakowanie, ekstra super markę, a wcale nie działa lepiej. Więc ci sprzedawcy, którzy sprzedają suplementy o niepotwierdzonym działaniu, nieadekwatnie do ceny rynkowej, sami się bogacą i stanowią większe zagrożenie niż ta Big Pharma, a odwracanie właśnie wzroku w kierunku Big Pharmy ma na celu jakby niedostrzeganie tego, czy niedostrzeżenie, że problem tkwi zupełnie gdzie indziej. W kwitnącym rynku suplementów diety, które często nie działają, są przyjmowane niepotrzebnie. Polacy wydają fortunę na różne suplementy, zresztą nie tylko Polacy, też mieszkańcy różnych krajów, których wcale nie powinni albo nie muszą brać. Trzeba też wiedzieć, że te suplementy wchodzą w interakcję, czy mogą wchodzić w interakcję z niektórymi innymi lekami. Czyli podsumowując ten film, dlaczego te normy się obniżyły? Po pierwsze, bo zmieniły się metody oznaczeń, tak? Dawniej i dziś, w związku z czym za pomocą innej metody z tej samej próbki uzyskuje się inną wartość, a po drugie dlatego, że w wyniku badań przeglądowych, populacyjnych stwierdzono, że niższe wartości, niższe stężenia są korzystniejsze dla zdrowia. Moi drodzy, myślę, że ten film wyjaśnił Wam kilka aspektów i odpowiedział na nurtujące Was pytania. Moi drodzy, i <clears throat> mnie też jedna rzecz kiedyś zaintrygowała, mianowicie jechałem sobie w autobusie, to jeszcze gdy chodziłem, no gdy studiowałem, no i prawda, autobus był zatłoczony i obok mnie stała jakaś taka kobieta, nie wiem, może miała 40 lat i tak na mnie popatrzyła i mówi, że wypadałoby ustąpić miejsca starszej osobie. No to ja oczywiście zawsze z uprzejmości grzecznie przeprosiłem i odpowiedziałem, tak, przepraszam, proszę pani, nie zabrałem ze sobą okularów i dlatego nie zauważyłem, jaka pani jest stara. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.